Przed Państwem Katarzyna Marczyńska, zapraszam na cykl reportaży pod tytułem Polskie drzewa. W dzisiejszym odcinku cis pospolity gatunkiem numer 1. Dlaczego akurat gatunek numer 1?
Cis pospolity Taxus baccata jest najstarszym gatunkiem występującym w Polsce. Pod ścisłą ochroną. Niestety nie wszyscy o tym wiedzą. Już za panowania Władysława Jagiełły nakazano ścisłą ochroną, a to wszystko zaczęło się od łuków.
Wow, ciekawa historia, może mi Pani o niej opowiedzieć?
Łuki to tylko taka przenośnia. Tak naprawdę chodziło o drewno, które jest bardzo elastyczne, trwałe, mocne. Było wykorzystywane do łuków, kusz, drutów strzał, a także na opał.
Ile lat ma najstarszy w Polsce cis?
Tak naprawdę jest to gatunek długowieczny. Źródła podają, że najstarszy w Polsce cis występuje w Henrykowie Lubiańskiego, liczy 1250 lat. Ma on 13 metrów wysokości, 512 cm w obwodzie pnia.
Podobnie cis pospolity jest bardzo niebezpiecznym drzewem, a jednocześnie bardzo cennym.
Tak, to prawda. Cis pospolity posiada wszystkie części trujące, z wyjątkiem czerwonej osnówki, otaczającej nasiono w formie żeńskiej. Spożycie fragmentu rośliny grozi zatruciem, dlatego też nie wolno sadzić tego gatunku, gdzie przebywają dzieci. Z drugiej jednak strony jest to gatunek cenny wykorzystywany w sztuce topiarycznej. Formowanie figur powszechnie stosowane w ogrodach historycznych i nie tylko.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Znajdujemy się na terenie gminy Rozprza we wsi Wroników, gdzie występuje pierwszy z dzisiejszych naszych bohaterów. W którym roku państwa cis został uznany za pomnik przyrody?
Nasz cis został uznany za pomnik przyrody 15 grudnia 1987 roku.
Ile wynosi obwód pnia?
Według posiadanych przez nas źródeł jest to 165 cm.
Obecnie może mieć teraz lat?
Nasz cis rośnie na gruntach posiadanych kiedyś przez dziedzica. Dziś są to grunty państwa Nowaków, jest to prywatny grunt i ja stwierdzam tutaj po rozpytaniach swoich mieszkańców, że on jest jakimś stuletnim zabytkiem naszej miejscowości.
Dziękuję.
Znajdujemy się na terenie gminy Gorzkowice we wsi Sobakówek, gdzie wyrośnie drugi z naszych dzisiejszych okazów. W którym roku państwa cis został uznany za pomnik przyrody?
15 grudnia 1987 roku.
To ciekawe, w tym samym roku co we Wronikowie. A ile obecnie ma lat?
No, licząc z kronik i z jakichś wiadomości zebranych na terenie sołectwa, około 150 lat.
Ile wynosi obwód pnia?
No, mierzony na wysokości 130 cm, około 181 cm.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
W dzisiejszym programie to już wszystko. Zapraszamy za tydzień o tej samej porze w następnym odcinku Gościu siądź pod mym liściem.